Music is like magic. There's a certain feeling you get when you reel and you spit, and people are feeling your shit. This is your moment, and every single minute you.
To powtórzymy. Czuwaj. Tutaj y, Sława i mój anonimowy pomocnik. Dzisiaj pokażę Wam kilka ćwiczeń, których, y, które będziecie mogli, właściwie nawet będziecie, no, powinniście praktykować w domu, podczas kiedy nie możecie wychodzić na dwór, y, znaczy, przepraszam, kiedy y, nie ćwiczycie normalnie na przykład na W F-ach i tak dalej. I tak. Pierwsze to są pompki, ale żeby nie było wątpliwości, bo zaraz ktoś mi powie, ale ja nie umiem robić pompek. Więc postanowiliśmy Wam pokazać takie pompki, które jest w stanie zrobić prawie każdy, a właściwie każdy chyba, <clears throat> kto posiada ręce, a tak się składa, że niestety Wy wszyscy posiadacie, więc nie jesteście się w stanie wymigać. Uwaga, dlatego potrzebujemy jakieś podwyższenie, w tym przypadku to są takie drążki specjalne, które, na których możemy sobie pompki robić. Na nich oczywiście można też robić normalne pompki, ale one są trochę trudniejsze. I potrzebujemy po prostu sobie przyklęknąć na kolana. Teraz pan asystent pokaże, jak, jak wygląda pozycja gotowa. Tak to wygląda. Czyli widzicie, ciało jest wyprostowane. Yy, stoimy, czy stoimy. <laughs> Podpieramy się tak jak do pompek. Z tą różnicą, że yy, jesteśmy oparci na kolanach, a nie na stopach. Prawidłowa pompka wygląda w ten sposób. Raz. Dwa. Osoby, które są wyćwiczone, w taki sposób mogą ćwiczyć tak naprawdę bardzo długo. Yy, to jest, tak mi się wydaje, że około mnożnik dwukrotny tego, ile ktoś jest w stanie normalnie zrobić pompek. A dla osób, które nie są w stanie zrobić pompek, pompki takiej poprawnej w ogóle, yy, to będzie po prostu okazja do tego, żeby wreszcie ruszyć w tym temacie coś. Yy, więc zachęcam. Oczywiście nie zapominajcie o tym, żeby mieć na sobie strój sportowy. Tyle jeśli chodzi o pompki. Kolejne ćwiczenie, które Wam pokażemy, są oczywiście najprostsze brzuszki. Yy, brzuszki w taki sposób realizujemy, że musimy zaprzeć się o coś, o coś takiego, e, zaczepić stopy w taki sposób, żeby nie, on nie był w powietrzu. No myślę, że każdy z Was to wie, ale na wszelki wypadek muszę Was poinstruować <laughs> w tym temacie. I kiedy już się zaczepimy, jesteśmy w takiej pozycji. Ręce możemy mieć splecione za głową, możemy też mieć tutaj splecione na, to się nazywa, klatce piersiowej.
Ale yy, generalnie gdzieś w taki sposób, żeby nie pomagać nimi sobie. Bo najgorzej jest robić brzuszki i pomagać sobie rękami, machać rękami, bo to jest po prostu głupie i nie działa, nie spełnia swojej funkcji. Kiedy już się zaprzemy, kładziemy się na ziemi i zaczynamy. Tak wygląda pozycja gotowa, ewentualnie można jeszcze być w takiej pozycji, że jesteśmy i trzymamy się czegoś, na przykład drabinki, jeśli takową mamy. I dopiero zaczynamy robić brzuszki, kiedy się puszczamy. I wtedy się kładziemy, ale jak nie, to możemy zacząć z takiej pozycji i zaczynamy start. Raz, dwa i tak dalej. Lecimy. Takich brzuszków wydaje mi się, że można zrobić około dziesięciu, znaczy wiadomo, każdy ma inny, powiedzmy, każdy yy, ma inną ilość, którą jest w stanie zrobić, ale może dla tych najsłabszych osób, które, które nie ćwiczą za często, yy, można zacząć od pięciu, na przykład przez dwa dni robić pięć, potem sobie podwyższać o dwa, bo brzuszki to nie są jakieś bardzo trudne ćwiczenia. Yy, dla tych yy, starszych, trochę bardziej doświadczonych dziesięć, piętnaście, dwadzieścia brzuszków, trzydzieści, może nawet więcej, jeśli ktoś z Was da radę zrobić. Ostatnim takim ćwiczeniem podstawowym, które Wam pokażemy, to są, też je znacie, przysiady. Przysiady to wbrew pozorom nie jest takie proste ćwiczenie, bo bardzo często robimy przysiady w taki sposób, a żeby zrobić, nie skupiamy się na tym, co robimy i przez to one w sumie nie spełniają swojej funkcji do końca. Więc teraz tak, nogi trzymamy no, w rozkroku jakimś, w miarę szeroko. Podczas robienia przysiadu ważna rzecz, nie odrywamy ani skrawka stopy od ziemi, robimy na całej stopach. W taki sposób, żeby stojąc, kotkę przeszło, żeby stojąc i robiąc ten przysiad, nie robić czegoś takiego, gięcia, nie odrywać ani pięt, ani żadnego innego, yy, żadnej innej części stopy, bo, no mówię, to nie będzie spełniało do końca swojej funkcji. Więc trzymamy całe stopy na ziemi i możemy oczywiście robić na przykład przysiady w taki sposób, staniemy w takiej pozycji, albo y, w sposób taki, że ruszamy rękami, czyli na przykład coś takiego robimy. Ale powiedzmy, nie musimy, y, to już zależy od Was, w jaki sposób chcecie ćwiczyć, to przy okazji ćwiczę ręce. Jak nimi ruszamy, to działa na większy obszar mięśni, a, y, a jeśli trzymamy po prostu przed sobą, to jest trochę trudniej robić same, ale na same nogi i jakby wtedy no, nogi po prostu otrzymują największą ilość boosta. No, więc przygotuj się.
I lecimy. Zauważcie, przy robieniu przysiadów nie odrywamy nóg, tak jak mówiłem, nie odrywamy w ogóle stóp. I robimy, jakby to pokazać z boku, lekko wypinamy pośladki, potem znowu do wyprostu. W taki sposób po jakimś czasie te nasze nogi, te nasze ramiona i większość partii mięśniowych będą no, wzmocnione. Podsumowując, ćwiczenia, tak jak już mówiłem wcześniej, nie musimy od razu robić wszystkiego naraz i od razu wszystkiego po tysiąc powtórzeń, bo to nie o to chodzi. <clears throat> Warto zacząć sobie od jakiejś małej liczby, na przykład, nie wiem, pięciu powtórzeń, jak ktoś umie, dziesięciu, piętnastu powtórzeń z tych wszystkich ćwiczeń, z każdego po jednym, dziennie. I potem, na przykład jak już dwa, trzy dni będziemy robić te kilka powtórzeń, na przykład zwiększyć o dwa, trzy. Czy, no jak już potem ktoś się wkręci, to można i o pięć, no ale tak też bez przesady. No tak, i oczywiście musiała nam paść yy, karta pamięci, bo ktoś jej nie wyczyścił. No, więc wracając do tematu. Pamiętamy o tym, żeby... Aha, tylko musiałbym najpierw pamiętać, czym skończyłem. No, więc pamiętamy o stroju sportowym. Yy, pamiętamy o tym, żeby w miarę możliwości yy, ćwiczyć najlepiej z kimś. Znaczy, no, jeśli nie, niekoniecznie musimy to robić, ale y, warto ćwiczyć z kimś, żeby nam chociaż nie, niekoniecznie ćwiczył z nami, ale liczył nam powtórzenia i tak dalej. I mówię, dobra muzyka nie jest zła, y, zawsze można sobie posłuchać czegoś w rytm. Jest dużo takich treningowych y, playlist, nie wiem, utworów, które idealnie nadają się do tego, żeby właśnie tłuc powtórzenia na kolejne pompki, czy kolejne brzuszki, przysiady, inne takie. Widzimy się w kolejnych filmach. Będziemy Wam, powiedzmy, starali się w miarę regularnie wysyłać jakieś ćwiczenia i do zobaczenia. Czułem.
Press X to Jason. La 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 Jason. La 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 la. Press X to Jason. La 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 la. Press X to Jason. La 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 la. Jason. It's you that I'm chasing. It's you that I'm chasing. Press X to Jason.